I Rencistów, którą reprezentuję tutaj w Gdańsku, wchodząc do koalicji wyborczej, postawiłem sobie zadanie, żeby współdziałać i być uczestnikiem czynnym tworzenia nowego systemu poczucia bezpieczeństwa dla ludzi, którzy w tej chwili są emerytami, rencistami, potrzebują większego tego poczucia stabilności w systemie zdrowia, w systemie również i dalszej aktywności zawodowej, w systemie rozwiązywania ich problemów, ale również łatwiejszego, lepszego dostępu do dóbr kultury, którzy niejednokrotnie właśnie ta grupa społeczna wcześniej zawodowo czynna wypracowała w Gdańsku, a z tym jest bardzo różnie. I bardzo przyziemny temat społeczny dla nie tylko emerytów, rencistów, ale większej grupy społecznej, a mianowicie od wielu lat dokonano zamknięć, ujęć bardzo zdrowej, czystej, spożywczej wody na wielu osiedlach mieszkaniowych, wielu skupiskach. I Partia Emerytów i Rencistów chce uczestniczyć w tym, aby te ujęcia niekomercjonalnie były otwarte dla społeczeństwa Gdańska. Dziękuję.